I dzień dobry, dzień dobry! Dzisiaj będziemy grać taką grę, gdzie będziemy wciągać ludzi. Ja już troszkę grałem, jak widzicie, ale troszkę. I patrzcie, tu się wciąga ludzi, po prostu tak. Jak masz jedno UFO, możesz jeden raz, jak masz dwie UFO, możesz dwa razy kliknąć. Widzicie? O tak można zrobić. Pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji na moim kanale. Dobijamy 50 subskrypcji. Mam nadzieję, że nam się to uda. Dobra, i lecimy z nagrywaniem. Dobra. Hop. Nie widziałem, co robi teleport. O, to nic nie robi. O, no, nową mapę widzicie, mogę kupić. Już. To idziemy, może ją kupić. Hop. Kupiona. I idziemy też a co ja określiłem? To robi po prostu chyba teleport. Dobra. Tutaj bierzemy. Tutaj widzicie, jest upgrade albo nowe ucho w 5000 kosztuje. Dobra, na przykład klikamy na jakieś UFO i ulepszamy. Widzicie? Tak to się robi. No i mamy nowe UFO. Widzicie? Dobrze, idziemy do innego świata. Tu jest ten kolejny świat. O, teraz jest. Dobrze, niech go zniszczą. I już go prawie zniszczyli. O, teraz go zniszczą. Skąd ja widziałem? Dziwno. Hop. I dało nam pieniądze. Ale tu, wow, wow. Dobrze, ściągamy. Nie, proszę, nie róbcie tego. Nie. Co powiedziała? No, nie wiem. O, fajna czapka. Boom. Nie, proszę, nie róbcie tego. Ja byłem dobry. Nie. Znowu coś gadał? Chyba nic. Dobrze. Lecimy. Home. Teraz zobaczymy, czy ten zaraz zobaczymy, czy teleport działa. Dobra, tutaj robimy. I ulepszamy tego. Hop. Hop. I dobrze, mamy takie UFO teraz.
Hop, hop. Hej, teleport musimy zobaczyć. Ciekawe, jak to by był szybciej ten, co by po prostu chodził, czy ten, co by był teleportem. Ciekawe. <gasps> O, to tak robi. Dobra, to jest... Bieganie było. Ej, nie chcę tego. Ja chcę tych, co mają 100 tylko. O, był. O. Dobrze, pamiętajcie o łapce w górę, wydobijamy 50 subskrypcji. Jak będzie 50, to dobijamy 100 subskrypcji. Pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę i dzwoneczek. Dobra, i gramy, dobrze. O, możemy nowego peta. Ej, jakiego peta w ogóle? A właśnie, pety. O, też mam pety. Pikachu. Trochę jak Pikachu wygląda. Dobra, hop. I tego ulepszamy. I jest taf, teraz jak naf jest. Okej. O, okej, dobra, myślałem, że mogę kupić. Dobrze, idziemy. Armatą. A teraz armatą idziemy. Teraz chyba by teleport był szybszy. Ale to jest fajne, takie, wiecie, takie realne. Dawaj, dawaj. Jest 3000. Dobra. Raz, raz, raz. I załatwię mi. Dobrze. No ile już ten odcinek trwa? 5 minut. Dobra. O, hop. Dobra. Idziemy chyba zaraz ulepszyć. I cięcie. Dobrze, już jesteśmy. Jak widzicie.
Jestem tak szybko, bo zrobiłem cięcie. Niby. Hop. Hop. O nie, dwa razy. A, dobra, nie udało się. Dwa razy. I mamy te PvP. Barber. Armata. Dobrze. Dobra, patrzcie tu. Ej, nie widziałem tego pyta. Kupy. Okej, jakaś świnka. Legendary, legendary tam był. Ej, dajcie chociaż rary. Rary. Rzadki. Jest! Żółta świnia. Ile daje? Wow, ale dużo. Dobra, tutaj mamy tego najlepszego. Czekaj, weźmy tego najsłabszego może. Chyba taki jest najsłabszy. To i bierzemy tego. Dobrze. Więc mamy, jeszcze raz kupujemy. Dajcie legendar. Albo epickiego chociaż. Nie no. Epic, epic. Kurde. Dobra, ostatnie jajo. Jak mi nie da epic, to... Dobra, ostatni raz już. Mam nadzieję, że to będzie ostatni raz. Dobra, ciekawe, co dostaliśmy. Dobra. Czyli teraz musimy tego odczepić i tego wziąć. Teraz mamy repę. Dobra. Hop, hop, hop. O, wciągnięty. Naraz. Teraz tego naraz. Okej. Już wciągnięty? To tak szybko. O, czekaj, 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 czekaj. O, o! O, zaczekaj. Nie wiedziałem. Czekaj, to założę. Equip. O, jedną czapkę można. To jaką miałam? Dwie można. A, dobra, wiem, o co ci chodzi. Dobrze. My to.
I to. To zrobimy tak teraz. Aj. Kurde, co się zacięło? O, okej. Okej, możemy teraz. Okej, dajcie tego. Hop, hop. Zaraz go nie będzie. Dobrze, ile już odcinek trwa? 10 minut. Dobrze, pamiętajcie, że dobijamy. Tak, chyba wiecie. 50 subskrypcji na moim kanale. Wbijajcie na Ninjago. No i lecimy do 50 subskrypcji. No i do widzenia.